Ho, ho, drogie dzieci, już niebawem szóstego grudnia. Dzień, kiedy pojawia się święty Mikołaj. Nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo o której godzinie, ale będzie w Pile na każdym osiedlu. Ale ja was zapraszam teraz codziennie na Plac Staszica pod Centrum Kultury. To jest Poczta Świętego Mikołaja. Napiszcie swoje życzenia, marzenia, pragnienia. Ja te listy zabieram ze sobą i być może spełnię wszystkie wasze marzenia i pragnienia. Ale zapraszam wszystkich rodziców wspólnie z wami, aby wykonali z wami w domu przepiękne, jak sądzę, wierzę w to głęboko, ozdoby choinkowe na nasze choinki dobrych życzeń. Choinki stoją również na placu Staszica przed Centrum Kultury. Ubierajmy nasze choinki dobrych życzeń. Zapraszam Was. Ho, ho, do zobaczenia!